Cześć.
Tam widzowie, tu się wita Seralek i lubię pieski. W tym odcinku będziemy znowu grać Stumble Guys razem.
Cześć.
Możecie, możecie go zauważyć, bo ma taki różowy, no ma zielony kolor, który wpadł do mazi. <laughs> Dobra widzowie.
Dobra, przeszłem to.
Idzie mi dobrze, widzowie.
Mi też. Przeszłem kolejną. Ja idę, jestem na wałkach.
Idzie, dobrze ci idzie?
No.
Widzowie, znowu wam muszę podziękować, bo dziękuję wam za trzysta dwadzieścia subów. Dobra. I bardzo wam dziękuję i lubię pieski, że on ma trzydzieści cztery, bo wtedy rezygnuje ze subskrypcji. Proszę go subujcie, no błagam. Tak ładnie prosi. Ze mną grając.
Proszę.
O, ze mną grając. Nie prosi.
Jestem na tym największym kółku.
Dobra? Już przeszłem, widzowie. Ale się cieszę, że przeszłem. A jak tam u tutaj Marcelino?
Możesz zobaczyć, nie?
Mogę ci pomóc, jak chcesz. Pomóc ci?
<laughs> Muszę sam wygrać.
Pomóc?
Mm.
Pomóc?
Dawaj.
Dobra, widzowie, czekajcie. Mu pomagam. Muszę...
Ja jestem słaby w Stumble.
Czekaj.
Jestem słaby.
No ja tak... Dobra, widzowie. Marcel przeszedł. Dzięki mi.
Przeszłem, bo Seba mi przeszedł.
Udało mu się! Udało się! Marcel sam przeszedł.
Jestem słaby w to, nie oszukuję.
Następna mapa, widzowie.
A co sądzisz w ogóle o dodaniu mister Beasta?
Block Dash! No dla mnie to jest słabe, a głównie ten mister Beast Challenge, ta mapa jest dla mnie okropna.
O. No, on jest głupi akurat, mówię ci.
No co to ma być? mister Beast Challenge, co nigdy, co rzadko, co ludzie to przychodzą. Dobra, widzowie, mamy tu Block Dash, musicie zauważyć. Nad...
Mm.
I jedna osoba odpadła, a cały czas Marcelino jest. A, zapomniałam powiedzieć, że mam na imię w ogóle Seba, no, w rzeczywistości, ale mogliście to wiedzieć, bo Seralek Sebastian to prawie, mm, to idealnie pasuje to.
Przeszłam!
Przeszłeś?
Lecimy dół.
O nie! Z kolcami już! Udało ci się?
Nie.
O nie, Marcel odpadł, ale jeszcze ja jestem. Dobra.
Będę cię obserwował.
Uda... O nie, znowu kolce. E, nie, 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 nie! Jest! Przechodzę! Widzowie, przechodzę dalej.
No ja przestałem przez te głupie kolce, nie wiedziałem, co robić i mi ciągle odbijało. A co miałem robić?
Musisz iść na, musiałeś iść na środek, jak tu są kolce, to na środek lepiej. Ale przebić tam... O nie, lawa raz znowu!
No to przegrasz, nie?
No ja na pewno to przegram. Ale oczywiście spróbujemy.
Ja próbuję ciebie. O, oglądam ciebie.
Dobra, widzowie, dobra, dam radę. Ja, jak wy we mnie wierzycie, to ja was wierzę w innych grach, których gracie.
Weź.
O, tak wygląda spalenie człowieka.
Weź.
I jakby co widzowie, będę nagrywał różne inne gry, na przykład Minecraft, Crafting and Building, Roblox, Among Us.
A może nam się uda w Minecrafcie grać razem. Jak nam się uda, będziemy się bardzo cieszyć.
No. Widzowie, na, jak na następnym filmie o Stumble Guys albo innym, tam wam dam ważne informacje, co może was zasmucić albo i nie. Może to na przykład będzie dla was lepsze do nagrywania. E, nie powiem jeszcze... O, jestem na prowadzeniu!
Po nagrywkach mi powiesz?
E, nie, powiem dopiero na filmie. Jezus!
Szybko, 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 szybko.
No widzowie... Widzowie, wygram to!
Wygrasz to.
Wygrałem, widzowie! Pierwszy raz wygrałem Lava Rush!
Ale ty jesteś... <laughs> Jakbyście widzieli miny Seby, to byście się normalnie
Jest, widzowie!
śmieli z niego.
Dziękuję! Jest! Tak! Tak! No tak! Dobra, odbierz.
O, dobra, chłopie, jestem w grupie.
No i łączenie z grupą.
No jesteśmy w grupie.
Dobra, gramy razem, co nie?
Mhm.
Dobra.
Lecimy dół.
Widzowie, gramy drugą rundkę.
Lecimy dół. Lecimy dół.
Jest, ale udało się! Jest! Ale rzadko sobie Lava Rush!
Ja nie lubię rewelasz.
Ja też nie. Ale wygrałem!
To jest moja najgorsza.
Jak zauważyłem, że jak nagrywam, to często wygrywam.
Mm, Wites, gramy kolejną rundę.
O, spin go round. Znowu.
O, to jest głupie.
No ja lubię. To, to, a to ci się udało zrobić, prawda? I miałeś ostatnie miejsce i prawie odpadłeś, bo ktoś za tobą wszedł.
No, bo mi pomaga.
Prawda? O nie! O nie, ja skaczę jak małpa!
No.
O nie, znowu!
Patrz dla mnie jak małpa.
De... O nie, coś pokropliło, widzowie, ale dobra. Ła, ła, no cały czas mnie kopią!
Jak coś, to ci tak...
Ja mam ostatnie miejsce!
Ała.
Ratunku! Dobra, widzowie. No, Jezus!
A, jestem tu.
Nie wytrzymam. Ja nie wytrzymię go. Ja nie wytrzymię, widzowie, ja nie wytrzymię. No dobra, widzowie, jestem już tu przy prawie końcu, można powiedzieć.
Jestem tu.
Widzę, widzę Marcelino. Co? Przeszedł!
Przeszłem! Ty nie wytrzymiesz!
Dobra. U, pa, widzę cię, jak tam łazisz.
Lecimy dół. No, lecimy dół.
Dobra, idę.
Dobra, dobra, widzowie, udało się.
Rób tak. Du, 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 du. Wszyscy zawodnicy po...
Lagi są.
Weź się ogarnij.
Sześć minut już to nagrywam, widzowie. A to fajnie, rekord.
Lecimy du.
Dobra, widzę tu jakiegoś kowboja, co spadł. Jakiś strażek sam.
Ja dinozaura widzę.
Jeszcze trzy osoby.
Strażak sam, strażak sam.
O, dobra, koniec.
Pięć osób.
A to pięć osób. Dobra, ja cię widzę, tu jesteś przy rogu.
Jestem obok ciebie.
To rzeczywiście nie zauważyłem. Dobra, widzowie. Druga.
Lecimy du.
O nie, jungle roll!
O, zaczyna coś ten.
No, a nie jungle roll, no nie. A dam radę, widzowie.
Spróbujemy, nie?
No tak, chociaż spróbujemy. Czegoś.
Zaczekaj!
Na co mam czekać?
Może aż się będą te bloki.
Jak ja jestem na prowadzeniu, stary.
Ale ja widzę tego, bo
Dobra, widzowie, za chwilkę będę miał koniec pierwszej tutaj. Ja wiem, że Marcel jest za mną, bo patrzę na jego telefon.
mojej siostry bardziej ziomuś.
A, no rzeczywiście. Dobra, teraz tu, czekaj.
No najgorsze.
Skacz. Tu. I idziemy. No nie, jak ktoś jest za mną. Jakiś, nie wiem, rybak. Typowy rybak w Rosji. <laughs> Dobra, będę miał pierwsze miejsce.
Ja drugi.
Szu, udało się. Dobra, widzowie, czekamy na Marcela, który się męczy z ścianką. I ma drugie miejsce.
Mówiłem, że będę drugi, widzowie.
Dobra, a, pa, a zauważyłem, że dopiero ludzie są tem, na kamieniach.
Chyba poszedł.
Na murkach dopiero są ludzie. Wyobraź sobie. Prawda? I to ile osób jest dopiero na murkach?
Mm. No teraz przejdą wszyscy już.
Dobra. Już. O, lubię ty robot, taki biedaczek, on był obok już.
Zobacz, taki biedaczek.
No. Ktoś go popchnął.
No.
Dobra, widzowie, ostatnia runda. Mam nadzieję, że nie... Mam nadzieję, że coś przed... O, no, Lava Land. Nie spadnij do lawy.
A to może mi się uda.
Idź za mną, oki. O, widzę cię, jesteś obok mnie dosłownie.
No to siadłem tam.
Czekaj. Skacz, podwójny skok, tu. Teraz tu.
Dobra, widzę, widzę ziomuś.
Eee, patrz, musimy patrzeć. Tu.
Tu dam.
Tu. Szybko do mnie.
Podwójny.
Mogłeś do mnie pobiegnąć. O, cześć. O, obok siebie jesteśmy już. No to jakiś robot nas. No robot mnie popycha.
Jesteśmy na środku.
Wszyscy są... Przy... Nie! Nie! Pa... Przegrałem, widzowie, przegrałem.
Ja nie.
Teraz oglądamy sobie e, Marcela.
Pada.
To, który też spadł.
Przegrałem.
Dobra, koniec rundy, widzowie.
Idziemy tu, idziemy do domu?
E, nie! E, widzo, e, chodź za mną.
Dobra, ziomuś.
Widzowie, mam, znamy fajną kryjówę, gdzie możemy sobie pograć, a tam deszcz nawet nie dolatuje. O! Już.
No.
Szkoda, że tego nie możecie zauważyć. Okej, gramy następną rundę.
Dobra, idziemy.
Usiądźmy sobie.
Po turecki.
Dobra, zagraj. Więc gramy.
No.
Widzowie, to może będzie już ostatnia runda, bo nagrywam już prawie dziesięć minut. Ale jest czas, że będę grał cały czas.
Tu, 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 tu.
E, ja mam jakiś błąd, widzowie. Błąd przed chwilą miałem. Nie wiem dlaczego.
Jaki?
E, nie wiem, rozłączyło się, ale na szczęście nie.
Jak zostawicie pod tym... Yy...
pięć tysięcy lajków! Nie żartuję, nie przesadzę. sto lajków. Zrobim, zrobię o, zrobimy o innej grze.
Nie, dziesięć.
No, dziesięć. <laughs> Nie, wystarczy dziesięć. Na Robloxie też zagramy, bo jesteśmy, bo mamy się w kontaktach. Też na Robloxie.
No i wtedy się zagramy coś.
Widzowie, jestem na prowadzeniu.
A jak, jak nam się uda Minecrafta zrobić, to nagramy Minecrafta.
No.
My lubimy Minecrafta.
No właśnie. Ogólnie to nowe rzeczy. Czyli, jed... Czyli wersja Minecrafta jeden kropka dwadzieścia. No nie, laga miałam i spadłem.
Ja jestem, ja jestem blisko.
Cały czas mam lagi jakieś, że coś tutaj nie wiem. O dobra, ja cię widzę.
Mhm. Będę pierwszy.
A ja drugi, albo trzeci, bo to ja za mną jakiś leśnik.
Ja jestem pierwszy.
Ja drugi. Jakiś, jakiś leśniczówka i farmer.
Ja jestem to. I fajnie, fajnie by było, jakby było tak ciągle.
Nie, no. No, ale co ciągle?
Tak, pierwszy, drugi.
No właśnie.
Tylko fajnie by było, bo ja bym był zawsze pierwszy.
No właśnie.
A ty drugi.
No, dobra. Siedem osób przeszło dopiero.
I bym wygrał. Jeszcze jedna osoba. A już widzę typa, który biegnie już tam.
No, tutaj taki czarodziej tutaj próbuje.
Trzy. Kto wygrał?
A my patrzymy na tą samą osobę. <laughs>
Czarodziej? Czarodziej już nie wygra.
Dobra, teraz patrzę na takiego pilota, można go nazwać.
Ja też raz. Patrzę na dziewczynę. Raz.
Tu jest, widzę. O nie, <laughs> tego nie mogę spaść.
No widać, że nie mają, mają coś z zegarem. O, kto wygra?
O! O, ten żółty człowiek, ten żółty koleś, ten żółty koleś, biedaczek.
Dziewczyna wygryła.
Ten już był, widzowie, biedaczek normalnie.
Biedaczek.
Jesteśmy obok siebie znowu.
Piszcie w komentarzach biedaczek.
<laughs> Dobra, oczywiście Marcel żartuje.
No właśnie.
O, e, pivot ra, push. Jakoś tak, nie pamiętam jak się czyta.
Piwo trapuś?
Prawą wybieraj stronę.
Dobra.
Co to był za dźwięk? Jakby... Co to jest? Ej, wszyscy wybierają nagle tę lewą.
Uuu, ale piękne to było. Jestem prawie na prowadzeniu.
No jestem za tobą. Ty, no.
Uuu, jestem na... O nie! Ta winda mnie nie zabrała. O nie, rozłączyło. Widzowie, rozłączyło mnie. E, ro, błąd, roz, rozłączono, straciłeś połączenie z, z grą. Sprawdź łączenie z internetem. No widzowie, to już, widzowie, to już będzie koniec.
Masz dobry internet.
I, no to narka, pa!